Zjesz z ręki? Halo? Proszę, zjesz z ręki? Haha! Koleżanko. Oje! Ej, gdzie wy idziecie? Halo! Dziewczyny! Paweł! Paweł, owce mi uciekają! Paweł! Maluchy, wy chociaż wy zostańcie!
I coś to Marzenka narobiła, przypatrzę się, co toś to zrobił. Puścić babę z miasta ku owcom. Tak to się kończy.
Puścić babę z miasta ku owcom. Tak mnie podsumował mój kolega Góral.
Do nocy będzie zgoniła za nimi teraz. Proszę bardzo. Ja idę na obiad, a ty mi se tu poradź z nimi.
A widzisz? Idzie mi! Chodźcie! Do domu! Zapraszam serdecznie, zapraszam serdecznie.
No, udało się. Bez strat. W ludziach i w inwentarzu.